Witam was serdecznie wszystkich serdecznie na specjal z okazji 2,5 tysiąca subów. Z tej okazji chciałem wam po prostu podziękować na początku, że dobiliśmy ogólnie te 2,5 tysiąca subów. No i z tej okazji przygotowałem sobie oczywiście, już wam pokazuję, zdrapeczki oczywiście. Tutaj mamy oczywiście zdrapeczki. Jest oczywiście 5 razy po złotówce, 2 razy po 5 złotych i jedna za 10 złotych, więc będziemy się oczywiście tym bawić. To jest, mówię, specjal z okazji 2,5 tysiąca subów, więc przygotowałem oczywiście dla was o wartości wszystkich 25 złotych, czyli jakby powiedzieć 100 subów, jedna złotówka. Więc pamiętajcie, a jak będziecie chcieli jeszcze więcej takich zdrapeczek, takich na kanale, to jeżeli zostawicie 25 lajków w górę, to pomyślę nad nową serią, jak Karol lubi przepłacać w błoto. Więc nie wiem, zobaczymy, może się coś uda, może się połowę zwróci, więc pamiętajcie, jak zostawicie aż 25 lajków w górę, to pomyślę nad tą serią. Więc jeszcze raz chciałbym wam serdecznie podziękować za te 2,5 tysiąca subów, że jesteście ze mną przez te 3 lata. No i co mogę powiedzieć? Zobaczymy. Będziemy sobie oczywiście zdrapywać. Nie mogę wam troszeczkę pokazywać wam na ekranie te drapanie, bo nie mam kamerki, bo kamerka jest z laptopa, więc będę tak po prostu tak pokazywał, czy coś wygraliśmy, czy coś, więc o tak będę właśnie pokazywał, więc pokazuję wam tu na razie te 5 zdrapek po złotówkę. Na razie mamy tak. Tu mamy jakieś dwie drzewka szczęścia, tak się prezentują. Czekajcie, o. Tak się prezentują drzewko szczęścia. Tutaj mamy jedno szybkie 10, czy jakoś tak. Nie, przepraszam, dwa razy szybkie 10 i jeden lotek. Czyli takie coś, tak jest słonika. Takie coś, potem dwa razy będzie ekstra pensja za 5 zł, tu macie. I ostatnie za 10 zł mega pensja, tutaj macie. Może coś tam się uda wygrać, jak nie, no to trudno. Więc od razu mówię, jeżeli wam się film się spodoba, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę dla zasięgu. No i co mogę powiedzieć? No życzę wam oczywiście miłego oglądania. No to co? Pierwszą zdrapeczkę robimy najpierw i będziemy je wydrapywać z lotek, czyli to. Zobaczymy, co tu mamy. Znajdź słoninkę pod warstwą ścierną i wygraj kwotę z pola wygranej. Okej, no to spróbujemy. W razie czego mamy tutaj kosz, jak będzie syfić.
Dobra, zobaczmy. Wygrana to jest jedna złotówka, ale czy będzie słonik? Mamy chyba mak, mamy słonia, czyli pierwszą złotówkę wygraliśmy, czekajcie. Trochę będę się świecił tym, ale trudno, więc mamy pierwszą zdrapkę, nie wiem, czy trochę widać w razie czego, tutaj wam pokazuję. O, tutaj jest słonik, czyli wygraliśmy jedną złotóweczkę, czyli pierwszy zadrobas już jest. Dobra, czyli teraz druga zdrapeczka, czyli drzewko szczęścia, to jest takie coś. I co mamy tutaj? Znajdź liścia pod warstwą ścienną i wygraj przepisem do z niego kwotę. Dobra, no to jedziemy z koksem. Dobra, zobaczmy. O, na 32 zł, ale nie, oczywiście nie ma. Czego ja tu szukam? Jest! Nie, to nie jest przepraszam liść, tylko drzewko. No, bo zdobyłem tutaj liście i tak, szczerze mówiąc, patrzę, o kurde, czy ja na sobie wygrałem taką kwotę? Nie, bo zaraz wam pokażę, o co mi chodziło. Już po prostu zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Czekajcie, wytrzepię. Nie, bo mi chodziło o liście. Tutaj takie coś, tutaj takie, tutaj jest pokazane o tym, że myślałem, że to jest liść, a to jest po prostu drzewko. Symbol, bo tu patrzę, bo miałem tutaj taki symbol liść i wiecie tutaj ile było do wygrania. Ja taki już troszeczkę myślałem, wiecie. O kurde, czyżby 6000? Nie, a to było po prostu, czekajcie, o, po prostu zbyt było pewne, ale nie. To nie było. Czekajcie, bo przez przypadek włączyłem chyba streama. Czekajcie chwilę. No, dobra, to ja się czegoś się później usunie. Więc no trudno, <laughs> myślałem. Więc tutaj odkładamy tutaj na bok, na tutaj warstwę wygraną, a tu przegraną. Dobra, kolejne drzewko szczęścia. Zobaczymy, czy coś tu nam się uda wygrać. Nie, nie udało się wygrać. Mamy ptaka, wiewiórkę, pszczółkę i słońce, czyli no ogólnie nic. To nie wiem. Pokażę wam oczywiście. Takie coś się prezentuje. No nic oczywiście nie wygraliśmy. Czyli tutaj warstwę przegranych. I mamy teraz szybkie 10. Szybkie 10, co można by znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tą kwotę. Okej. Zobaczymy, czy się uda.
Zobaczymy, czy te szybkie 10 są bardzo fajne, czy bardzo słabe. Dobra, zobaczmy. Mamy 10, 100, 100, złotówka, złotówka i 10 tysięcy, więc niestety nie ma. Nie udało się nam wygrać. Tutaj kolejna warstwa przegranych. No i druga zdrapeczka. Czy nam się uda? Nie, niestety nie udało się. Mamy 2 razy 2 złote, 2 razy 1 złotówkę i 2 razy 100 złotych, więc nie udało się. Tutaj też macie podgląd. Czekajcie, dam wam trochę bliżej. Więc niestety z 5 złotych wygraliśmy tylko złotówkę. Więc no trudno się mówi. Teraz idziemy teraz na ekstra pensję, czyli za 5 złotych tutaj. Pokazuję wam oczywiście. I jedziemy. Co mamy tutaj do zrobienia? Jeżeli ten swoich liczb się... Aha, czyli z wygranych liczb, jeżeli będzie tutaj jakaś liczba, to wtedy mam wygraną, dobra. No to jedziemy. Mamy 9, 18, 29 i 17. Tak, oto są liczby wygrane. Zobaczymy, czy ja wygram. Pierwsza to jest liczba, to jest numer 8, 21, 9, dobra, mamy 5 złotych zarobiliśmy, jest, za lobas, ale dopiero kręć dalej, może będzie jeszcze jakaś liczba kolejna wygrana, 27, 34, 19, no nie, niestety, zawsze o jedno musi być mniej, 23, 16, no to też o jedno, 30 i 13. No, czyli tylko wygraliśmy te 5 złotych. No jest dobrze. Nic nie straciłem, ale też nic nie wygrałem. Czekajcie, już odczepię, bo tutaj mam obok kosz. No kurde, będę się tym świecił trochę. Już wam pokazuję. Tutaj jest dziewiątka, tutaj, tu. No będziecie widzieć i tu jest na samym górze, na środku dziewiątka, czyli ogólnie wygrałem 5 złotych. No dobrze jest. Mam nadzieję, że się troszeczkę... No dobra, w razie czego to po odcinku się wytrze. Więc mamy drugą zdrapkę wygraną. Teraz kolejna zdrapeczka za 5 zł, czyli kolejna ekstra pensja. I zobaczmy, co tu wygraliśmy. 27, 17. Tu jest chyba 10. Nie, 1, przepraszam, 1 i 23. Czyli to są te wygrane liczby i jej zobaczymy, ile będzie tutaj. 22, czwórka, 16, ekstra pensja, ale to chyba muszę tak, muszę mieć dwa razy i wtedy wygrywam główną nagrodę, jasne, <laughs> wygrywać główną nagrodę to już chyba jakimś cudem. Numer 2, 18, 34, 11, kurde, myślałem, że to jedynka, tak patrzę, o jedynka, czyli żeby wygrałem, no tu nie dało się, 29 i 24, czyli ogólnie z tej ekstra pensji nic nie wygrałem, no trudno. Nic nie wygrałem, czekajcie, muszę to wszystko tak potrzepać trochę. O Jezus, ale będzie się nasypione. Czyli, no niestety nic nie wygraliśmy. No nic, trudno. Bo jeszcze patrzę się tak jeszcze na wszelki wypadek, czy coś wygrałem. Troszeczkę przepraszam, że się trochę odbija na środku, ale nie mogę nic z tym zrobić. I została jeszcze ostatnia rzecz, czyli mega pensja. Czyli to jest to samo, tylko po prostu są więcej liczb do wygrania. Bo mieliśmy wtedy dwa rzędy, teraz są cztery rzędy. I mam jeszcze jedną, no, jeszcze jedną liczbę do wygrania. O, 10 minut filmu już mamy, nieźle. Dobra, no to jedziemy. Dobra, już wam zaraz powiem, jakie są liczby wygrane. Szkoda, że nie mam takiego, nie wiem, zdrapki, zdrapacza czy coś. Bo używam to jako 2 złote do zdrapania. Dobra, i liczby mamy wygrane 0, 6, 28, 49, 40 i chyba 15, tak? Czekajcie, sprawdzę. Tak, 15, dobra. To pierwsza liczba jest 27, standardowo o jedno mniej. 0, 6, mamy 10 zł, wygraliśmy to. Czyli ogólnie ta strefeczka już nam się zwróciła. A jeszcze nie przeszliśmy nad dalej. 2, 45, 34, no nie. Tutaj co mamy? 0, 5, też nie, zawsze o jedno mniej. 30, ale tak nie ma żadnych 30, 37. 2, 2, tak. Dwójeczka. Kurde, już teraz trochę się słabo. 41, tak? Tak, 41, też nic, o jedną zawsze. 43, 38, 16. Wiecie co, zrobimy tak, może wszystkie. Pozwalam. I potem zobaczę o nagrody. Boże, ale to się teraz słabo trochę niszczy.
No, jeszcze, dobra, i co mamy? 39, 13, 36, 16, 47, 48, 4, 19 i ostatnia liczba to 17. Dobra, czyli zaraz to sprawdzimy. Te trzy rzędy. Dobra, jak zawsze trzeba się trochę odtrzepać. Dobra, i zobaczmy. 0,6, czyli 10 zł. Tutaj 0,5 nie wygrana, 38 nie, 43 nie, 41 nie, 0,2 nie, 37 nie, 39 nie ma, 13 nie, 36 nie ma, 16 nie ma, 17 nie ma, 14, 19 nie ma, 4 nie ma, 48 nie ma i 47 nie ma. No trudno, ale chociaż 10 zł wygrana, czyli ogólnie się zwróciło. Pierwszy rząd po lewej stronie moja, więc tu macie tutaj pokazane wszystkie liczby. Dobra, no i co? Ogólnie wydaliśmy na to 25 zł, zyskaliśmy 16, czyli ogólnie jesteśmy stratni 9 zł. No trudno, mówi się trudno. Będę miał potem po odcinku co sprzątać. Ale trudno, dobra, więc tak. Więc mam nadzieję, że się odcinek wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawicie 25 lajków w górę i pomyślimy nad tą serią. Więc jeszcze raz, bardzo wam serdecznie dziękuję za, że 2500 subów zostawiliście. To by właśnie specjal na 2,5 tysiąca subów. Zapraszam serdecznie na Discord, bo w tym tygodniu postaram się nagrać wam giveawaya na 100 osób. Z okazji 100 osób na ludzi na Discordzie. No i co mogę powiedzieć? Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się taki specjalny odcinek się spodobał, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć. Hej.